Siemanko, tutaj AdekCross, jest ze mną dzisiaj MrMinecraft1910.
Siemano.
No i Dymekkox.
Cześć.
No i gramy sobie SG fajnie.
I 3, 2, 1 i lecimy na skrzynkę.
I napierdalamy na skrzynki.
Jazda.
I mam mieć chuj. A nie, nie mam miecza. Lecicie za... Nie. Lecicie... Gdzie lecicie? Siema, mister, tu stoisz.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzie lecimy?
Tutaj jestem, ej.
Nie leć tam, bo tam gościu ironowym.
Ja jestem koło Dymka i nie...
Dymek, Dymek!
Tutaj.
Tutaj najmniej osób poleciało, chodźcie tutaj.
No jest.
Tu najmniej osób poleciało.
Bo najwięcej lawy.
Nie szkodzi, ale...
Nie szkodzi, ale wpadnę w lawę.
No jak znając twoje umiejętności, to na pewno. Tak, tu gdzie wcześniej poleciałem, więc spoko.
O, nawet pamiętamy, gdzie są skrzynki.
Lecicie oba.
Dymek, lecisz?
Tak, no chodźcie.
Teraz.
Macie w ogóle jakieś rzeczy, albo myślicie?
No ja mam kubraka mam.
Dobra, hardkorowo lecimy za Adkiem, bo jest najlepszy. <laughs>
Tak. Siemano, owca.
Leci, ale
Czarna prostytutko.
Jest. O, trzeba zabić.
czarna.
Jedzenia trzeba, no jedzenie trzeba zdobyć.
Zabijamy, zabijamy.
Tylko ja chcę jedzenie. Dobra, ja.
A ja mam skórę. No i...
Spoko. Dobra, to może zabijemy każdą krowę, to będzie skórzane EQ.
<laughs> No, tam Dymek zgubiłem się.
Aha.
Chodź.
Nie zgubiłem się. Nie zgubiłem się.
I see you, Dymek.
Chicken tint. Dobra, czekajcie, czekajcie.
No nie, w ogóle się nie zgubiłeś.
Jestem tutaj.
<laughs> Ale Adek się zgubił. O, miseczkę.
Nie, to wy się zgubiliście teraz, ja to wiem.
Miseczkę znalazłem.
Jakim cudem?
Leżała sobie normalnie.
Ta tutaj grzybów w ogóle nie ma.
Lol, widziałeś to, jak mnie zbugował?
No.
Tam myślił się tak, telepatem. Coś tam.
Idziesz, idziesz.
O.
Widzicie mnie?
Idę, idę.
Ja tak na taką górę wchodzę.
A gdzie jest Adek? Adek, gdzie ty jesteś?
O, chyba wiem, na którą górę. Ja nie wiem, na którą górę.
Tutaj tak wysoko.
Ej, Dymek, gdzie ty jesteś?
Ej, tutaj.
A tutaj jesteś.
Tu już gdzie Dymek by miał lęk wysokości, tu jest.
Boże, miałeś. O, Dymek, chodź tam, chodź tam, chodź tam. Tam jest coś.
No.
Widzisz? O, świnka, trzeba świnkę zabić.
Tylko nie dednijcie. Tylko nie dednijcie
Bijemy świnkę.
Ale...
czasami.
Świnia, świnia bije się.
Ale biją, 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 biją.
Oj. Świnia cię zabiła. O, chcesz? Czekaj, ja się najpierw idę.
Mi też daj.
Łap.
Dobra.
Dobra, chodź do tego wiatraka. Wiatraka.
Jestem na samym szczycie.
Lol, ty nie można iść niszczyć.
Tutaj chodź, tutaj chodź.
Do tego wiartaka.
O.
Nic nie ma.
Wiatraka.
Czekajcie.
Do wiatraka chodź.
Do wiartaka.
Rozczarowany? O Jezu.
My jesteśmy wiartak.
Chodź do wiatraka.
Adek, chodź do wiartaka.
Do wiartaka idę, spoko.
A widzisz wiatraka?
Wiatraka chodź.
No pewnie, że widzę, jak ja jestem na... Ja cały świat widzę. Jak ja nawet spawn widziałem.
O, jest skrzynka. <gasps> Dymek! Mamy żarcie.
No.
Żarcie?
Dawaj.
O, tu ja idę.
A, to ja idę. Jak żarcie, to ja
No
Czekaj, szkielet.
idę.
dawaj, daj mi, daj mi.
Czekaj na ja.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi,
Dobra.
Rzucaj, rzucaj.
ej. Jesteś tam na górze?
O.
No.
O, jest Adek, jest Adek, widzę go.
Jest Adek, kuźwa.
A no też widzę.
Tylko kurwa.
A już nie ma jedzenia, Adek.
No chyba ci coś poboli.
<laughs>
No daj mi jedzenie.
Adek.
Masz Adek, ej.
O, dziękuję. Co najmniej ze dwa jabłka.
Ile?
Dwa.
Zła jabłka! Chyba cię coś swędzi, jak Dymkowi dałem 3. O, widzę chyba.
No to mi wystarczy, o dwa i dobra, mam pełne
O, mam skrzynkę. O, znowu mam żarcie.
No i jeszcze jeden. Ej, dajcie mi cokolwiek teraz.
życie.
Jeszcze jeden posiłek.
Dobra, mam dla ciebie.
Dajcie mi jakiś miecz.
Zejdźcie na dół, to wam dam coś.
Jedzenie dawaj.
Gdzie jesteś?
No to chodź. O, Dymek, mam coś na ciebie najpierw.
Dawaj mi. O, dzięki.
Łap, Dymek.
No dobra. No kurde, no.
Złaź tego. No to nie dostaniesz Adek jedzenia.
Masz, dymek, masz, dymek, dymek, masz, ej. Dobra,
<laughs>
Dobra.
dawaj, dawaj mi to.
Łap.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Cwaniaczku, o, Bóg ci zapłać, Bóg ci zapłać.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną, bo ja mam jedzenie.
No, on ma jedzenie, chodźmy za nim.
To musimy za nim iść.
Kurde, nie da się liści niszczyć, no raz.
Tutaj chodź, no okręt.
Nie, no nie da się na liści niszczyć na tym gównie. Dobra, kurwa, i lecimy.
No nie da się liści niszczyć, no.
Nie da się.
Ja pierdzielę.
Dobra, cicho, mało osób zostało. Jak się we trzech zepniemy, to ich pokonamy wszystkich.
Tak.
Chodźcie za mną, ej. Bo tutaj jest tak mało liści, to...
Jeszcze zostało raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, 7 osób zostało ogółem.
4 osoby z nami. No to my trzech, to jeszcze czterech.
No mówię, mówię.
Ty nie mówisz.
Trzymajcie się mnie, bo ja mam jedzenie.
Nie mówisz, ty dajesz.
O, chodźcie może na tą górę.
No...
No ja nie wszystko.
Nie ma sensu, bo ja chyba...
Chodźcie na górę.
Jak ja tam już byłem?
Na górę chodźmy, no.
Jak tam nic nie ma. A nie, tutaj...
Oj, no jak nie ma, jak drzewo jest.
Nie, tutaj to nie byłem.
Oj, panie.
Nowa ta góra. O, 6 zostało jeszcze.
O, hardcore, czyli trzech do wybicia. Łapkami fok.
Uff. Ale ich zaraz pociśniemy. Uff. Dlaczego oni samobójstwo popełniają?
Mam jeszcze jedną rybę. Mam jeszcze jedną rybę.
Jeszcze 5.
Nie ma sojuszu, sojusz trzyosobowy. Spoko.
<laughs>
Dobra, jest.
Tu jest ban za sojusz dwuosobowy. My mamy trzy, więc to jest dozwolone.
Chodź za mną, tutaj.
No, gdzie za tobą?
Adek, no idź. Za mną.
Chatkę poleciałem.
Tam jest jakaś wieża. Ej, tam widzicie wieżę? Tak drabinki. Jakiś tam balon. Ja tam lecę, ja będę tam pierwszy.
Gdzie ty jesteś?
No to było lecieć za mną.
No to...
Oj, mam jeszcze jedną.
Adek, Adek, Adek.
Co?
Stój.
Ale
Stój, stój.
Ty wiesz, gdzie jestem?
do balona lećcie.
Jakiego balona?
No tutaj balona, ślepoty.
Ja jedzenia nie mam już, gdzie?
No właśnie, a ja mam jedną rybę.
A ja mam jabłko.
A ja idę na balona.
O, ja też już chyba widzę tego balona, coś mi się zdaje.
Jakiego balona?
Nie, tu widzę wiatrak.
Tylko Taka długa na wieża jest.
Wiatr, wiatr.
Oj tam teraz mi... Ty, jedna osoba została.
Olo, tu jest parkour.
O lol.
Ja to nie wiem, gdzie jestem.
Kto? Simon? Nie wiem, poleciał gdzie jest Szymon.
Lat.
Mam skrzynkę, mam miecz!
Jaki?
No i nie. Że ironowy.
Jaki miecz?
Nie, ale mamy ten, drewniany.
Masz jedzenie, bo ja nie.
Mam jedzenie właśnie.
No to ja nie wiem,
To my jesteśmy koło tego wiatraka.
A ja
chodź do wiatraka, ej.
ale ja tutaj trafię tam na dół.
Chodź do wiatraka tam, nie nada.
Gdzie na dół?
No bo jestem w tym balonie i ja nie wiem, czy jak spada na dół, to się nie
Gdzie ten balon jest?
Tak, no to jak ty spadniesz, to ten balon pęknie, tak?
<laughs> No chciałbyś. Oba, to jest piecyk jeszcze.
Za mną Dymek, okej.
Tylko... No.
Ja cię, Dymek, zaprowadzę do fajnego miejsca. Nie do jakiegoś głupiego balona.
O co?
No tak, tylko że tutaj mam miecz. Dobra, spadam na dół.
I gówno mnie tam.
Jezu!
O Boże,
Po co ja się ruszałem?
Ha, ha, ha.
tak mi przykro jest.
O, tego wziął. Tadek wolno nie mam jedzenia.
Ale po co ja się ruszałem?
Co?
Ale po co się ruszałem?
Wolno, daj jedzenie, mam wolno mi to idzie.
Lol, ale to wiem.
A, bo już tylko masz 3T.
O.
Tak mi przykro, misterze Minecraft.
Ja nie mogę.
O, fajnie, mam.
Coś tam będzie.
Ja biję na 20. Na 20.
O, grzybki.
Jak to nawet grzybków nie można niszczyć? Ni kwiatów, ni nic.
No.
Ha, ale się zamusy. Ja biję na 20 i jo. Jaka zarobista mapa.
Jestem na haju.
Na 20 zarobista mapa.
No, taka zarąbista jak ty.
No.
Jestem na haju.
Na jakim haju? Co, nie masz biegać?
No. Ja to na tę górę teraz walam się.
Bo to jak bijesz na taką górę, to też widział tego balona. Balenie. A pod tym balonem jest takie coś.
Student chatting.
I tam ją itemki nawet, bo tam jest nawet...
Tam jakiś domek jest.
O, to idę do tego domku.
Właśnie ja idę do tego domku. Ale siatka gubiłem.
O, widzę.
Buf.
Widzę, wiem, gdzie jest Dymek. Albo to jest Dymek, ty jakiś domek widzę.
No też do tego domku idę, idę tam. Idź do domku.
Mogłem z wami łazić, <laughs> nie wiem.
I... O.
Terrorysta. Co terrorysta?
Kurwa, przejść nie mogę.
Ja wam mówię, omijajcie owce, bo przez nie, bo to są owce terrorysta. O Jezu, 14, nie na 14 chyba. Ale dymek fajny na 14.
No nawet.
O, dobra. Kombajn, dobra, miesza drzwi. Mogę sobie tutaj, bo na razie jest 3.
No ja też nie mogę szybko biegać, Dymek.
Co?
Poratuj mnie, ja też już szybko biegać nie mogę.
Zobaczymy, co tutaj będzie. Lol, zabrał mi skrzynkę lamus, ale lamus.
Biegać. No już badam.
Kto taki?
Nie jest
Jest.
rzucę jedzeniem na spawnie.
O, samolot wygrał jakoś ten 555.
W ogóle jedzenia nie mam.
Taki samolot 5 5. Lol, uciekam.
Jaki żal.
Uciekam, uciekam. Czekaj, tu jest tak. A tam co jest? Tigers TNT. Tutaj nie można niszczyć grzyby, lol. Tylko na innym SG.
O, jest domek.
Nie wiem, gdzie idę.
<laughs> Mam dużo grzybków. Kiedy... O kurde, bije mnie gościu, ale dobrze, że mam łapie fapki.
O, wracam się na spawna.
No żal.
O, fuck.
Gdzie ty jesteś?
Na spawnie. O, tam jest skrzynka. Uuu. Jest, gościa do lawy, do lawy gościu. Lamus.
Idź stąd, idź stąd.
Jestem jeszcze na 3 hity z łapki. Jestem kot. Na 3. O, dymek. Przez kogo? O, przez gościa z tego miecza.
Co to jest? Deathmatch! O fuck, deathmatch! Deathmatch! Oh no! Deathmatch, Dymek, ratuj się! Kto może. I przegrałem.
Dymek nie żyje. Dymek, dawaj na ósemkę. Dawajcie na ósemkę.
No dobra, ale ja już kończę, więc było blisko, ale cóż, tak bywa. Więc narapa i
Zrespiło mnie na dole, a nie.
O, jest mistek.
cześć. Cześć, cześć, cześć.
O, zaczęło się.
Ej, aha, a ja myślałem, że oni mają jakieś
Może byście się tak pożegnali, co? Chamy jedne.
Cześć, cześć.
O, mamy ku.
No dobra, to cześć.